Let me be. Let the devil take me.
Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Cycu. A to kolejny już dziewiętnasty odcinek z gry Alien Izolacja. Lecimy dalej z koksem. Zdobyliśmy ostatnio palnik. Niestety muszę sobie troszkę podgłośnić grę, żebym coś słyszał. Hmm. Na razie jest cicho. Zobaczymy, jak działa palnik. I tniemy, moi drodzy, tniemy, tniemy. Muszę przyznać, że wygląda to dosyć fajnie. Jest takie fajne, dosyć takie, e, że tak powiem, szpanerskie. To zajmuje bardzo dużo czasu. No, dawaj Amanda. Wow. Wejdź. What the hell? Mhm. Dobra, idziemy kanałami. Gdzie mam w ogóle iść? Dokładnie. Ciężko powiedzieć. Zejdźmy może tutaj. Mam nadzieję, że Ali mnie nie złapie i nie zabije. Tego bym bardzo nie chciał. O. Akurat zeszliśmy wyjątkowo dobrze. What the hell? Gdzie my jesteśmy w ogóle? Osiągnięto limit. Zobaczmy, czy możemy coś zrobić. Żeby coś wykonać. Bombę dymną. I to zrobimy. Czy możemy jeszcze coś wykonać?
Możemy wykonać jeszcze jedną mapę ze mną. Tak to zrobimy. I czy możemy wykonać coś jeszcze? Chyba nie. Okej. Słuchajmy, co ma do powiedzenia.
Guys at Sinclair, we need supplies. Take what you can from whoever you want. I found an area in habitation where we can seal ourselves in and wait for rescue. I've got guys welding vents shut and shutting off elevators. Plan is to make it watertight. There's no room for more people in the sanctuary, but we can make space for their food, meds, water, and guns. If we're gonna get everyone through this alive, there's no room for pity.
Dobra, zobaczmy, co możemy tutaj zrobić ogólnie. Oczyszczenie powietrza. Działa. Okej, niech tak zostanie. Teraz idźmy dalej. Gdzie my kurwa jesteśmy w ogóle? Czy my w ogóle dobrze idziemy? Zdaje się, że idziemy dobrze. W porządku. Zakładam, że to jestem bezpieczny. Nigdy nie wiadomo. Na razie nic nie pokazuję.
Ripley, we heard voices as we left. Watch yourself.
Aha. Już taka dosyć mrocznawa muzyka, która nie wróży nic dobrego. A mamy iść gdzie? Mamy iść do jakiejś wieży. Okej. Po cichutku. Na razie nic ciekawego. Cały czas się skradam. O, no tak już coś. Zdaje się, że musimy użyć tej windy.
Standing around waiting to die.
Ktoś idzie.
Maybe he's found a better site to raid.
Or a way off this fuck heap. That, and today's the day we finally seal ourselves in in the habitation decks.
Come on. Someone will send help soon. Did anyone else catch that? Take a look around.
Chujnia.
You're outnumbered.
Our team of humans and synthetics thank you for your continued use of the Sevastopol Transit.
Oj nie, to straszne. Szkoda. Ale niech mnie zabiją, nie ma sensu. Nie ma sensu. Zrobimy cięcie, bo po prostu...
Let's go find Sinclair. No way we should be split.
Kurwa, czterech i to było.
Safety in numbers.
Not even sure of that anymore.
Ja pierdolę, co za masakra. Kurwa mać. Dobra, robimy, moi drodzy, cięcie, bo to była po prostu totalna masakra. Dobra, moi drodzy, lecimy dalej i kontynuujemy naszą przygodę. E, kurwa, to była straszna kicha. Nie wiem, czy tu się nie schowa po prostu szafki lepiej i przeczekać, aż oni przejdą. Nie wiem, czy też tutaj nie ma jakiejś szafki, tam jest jakaś. Wejdźmy tutaj. Wejdźmy tu i poczekajmy, aż oni przejdą. Sobie zapierdalają. I niech sobie po prostu przejdą.
Maybe he's found a better site to raid.
Idzie jeden.
Or a way off this fuck heap. That, today's the day we finally seal ourselves into the habitation base.
Jest drugi.
This is some bullshit.
Jest trzeci.
Your safety is important to us. Please report all
Can't be done
Czwarty.
missing
No chuj ich tam jest.
Your idea, not mine.
Chuj. Lina przyjechała.
Please call our Solomon's Habitation Tower.
How you holding up? You okay?
Quiet. This is gonna get bad.
Kurwa, what the hell.
Let's go find Sinclair. No way we should be split.
No nie, znowu.
Safety in numbers.
Fuck you. Ja pierdolę. Ale żenada. Zjebałem to po całej linii. Chciałem przejść to po cichu. A po prostu i tak mnie złapali i wykryli. Ej, tragedia. No ale okej, w porządku. Zróbmy krótkie cię-, cięcie, bo to będzie za długi loading. Że tak powiem, skąd mogę wiedzieć, że oni tam będą akurat łazić. Ale okej, lecimy dalej. Lecimy dalej, moi drodzy.
Station serving the Solomon's Galleria Mall, Colonial Marshal Bureau, and Seegson Habitation Suites.
Eee, czekajcie. Zażyć apteczkę. Dlaczego nie mogę zażyć apteczki? Co za patologia?
Kurwa. Aha, czekaj, nie. Kurwa. Była latarka, była, była. No nie mogę zażyć, nie mogę zażyć, no apteczki, chuj. Co ja mogę iść? Nie wiadomo nawet. Gorsze jest to, że po prostu nie mogę zażyć apteczki. Po prostu to jest jakieś zjebane. No, no, no nie mogę, no. Po prostu. Zjebane. Dobra. No i tam, no właściwie zastanawiam się, gdzie mam iść. Czy mam iść tutaj? Gdzieś tam na obok. Co to jest na legendzie? Wyjście z obszaru. Nie bardzo. Nie wiem, zapiszę sobie tutaj. Dziwi mnie po prostu, że nie mogę sobie apteczki zażyć. Nie wiem dlaczego. Wybieram na apteczkę i nic.
Think of your fellow passengers. Take your trash with you.
Ripley, we're in the Marshal Bureau. Just turn right at the top of the stairs. You can't miss it.
No welcome committee?
Just get up here. Waits out.
Czyli? Gdzie mam iść? Nie wiadomo. Gdzieś mam iść, ale nie wiadomo gdzie. Stacja tranzytowa. Przegrupować. A gdzie? Na razie to bardzo powolutku się skradam. Kolejny taki dość słaby odcinek. Bardziej mnie denerwuje to, że nie mogę użyć apteczki. Dlaczego Ripley nie chce tej apteczki użyć? Czy widziałem w ogóle dobrze? Nie mam pojęcia. Fakty Marshall.
Co się otwiera? No, za chwilkę cięcia. Dobra, ludziska, lecimy dalej. Bo kurczę, nie dadzą mi nagrać tutaj nic.
I'm not alone anyway.
Ciągle ktoś coś musi tutaj mi mm, przerwać cały czas, weźmiemy sobie w ogóle mapę. Jak to wygląda. Coś takiego, tak? Mam nadzieję, że to nie będzie nikogo.
Calm down. Calm down. We're safe now. Waits has a plan.
Chyba niedobrze.
A plan? Really? His fucking plans haven't done us much good so far.
Czyli jak zawsze, kurwa, zamiast normalnie przejść, to oczywiście nie przejdziemy. Gdyż mamy,
Maybe we'll be safe here. For now, anyway.
mamy problem.
How did it end up like this? There's no rescue coming, is there?
Hm. Ciekawe. Co z tą apteczką?
I can barely remember a time when we haven't been cold.
Dalej nie mogę użyć. Kurwa, co za gówno.
This place falls apart more every day.
Nie dało w ogóle. Hmm. Nie wie, czy tak naprawdę
I don't know who I trust more, you or the synthetic.
tego nic nie zrobimy. Pałkę ogłuszającą mam. Oczywiście żadnego przejścia. Masakra, masakra, moi drodzy. Ten tu stoi. Stoi tyłem w sumie. Tam jest więcej.
You noticed it's getting colder?
Tam jest trzech w ogóle. To kurwa zrobić? Hałaśnik, bomba dymna. Hmm.
Co za koleś?
Was that you? Did you get the transit running? Nice work.
Boże, a ja się sch-, kurwa, no nie. A ja się skradałem, tak? Ja pierdolę litości. Jaki ze mnie jest noob. Ja pierdolę. Takie rzeczy tylko chyba ja potrafię robić. Jest. Ja się kurwa skradałem, a to byli normalni ludzie.
How's Taylor?
Ciu.
Stable. Should be walking soon enough.
Porażka, cycu, porażka.
Samuels is with her now.
No ale okej, w porządku.
Okay.
You managed to get transit up and running, so I guess we're even.
Where's Ricardo?
Prepping our next move. Look, I'm busy. I've got Marlowe in the cells, the lowlife who showed up with your flight recorder.
Where's Marlowe's ship? The Anesidora.
He put it in a parking orbit around the gas giant. Son of a bitch won't give us the command codes to let us bring it in on auto. Maybe you can get more out of the unhelpful bastard. Go talk to him.
Może ja się skradałem, a to byli normalni ludzie. Lol. Dobra, zapiszmy sobie. Ogólnie. Ile ten odcinek trwa? No tak już w sumie gówno się z nim sta-, działo, za przeproszeniem. Nic nie obejrzeliście. To jest właśnie przykre. Yy, czy my możemy coś wykonać? Możemy wykonać hałaśnik. Tak to zrobimy. I co mam zrobić teraz? Oczywiście mam porozmawiać z jakimiś frajerami, yy, bo na tym się na razie ta gra tak bardziej opiera, żeby po prostu, e, chodzić i ciągle pierdolić trzy po trzy. Później dostajemy zlecenia typu przynieś, podaj, pozamiataj. No, okej, no, w porządku. Takie życie.
Marlowe?
Who wants to know?
My name's Ripley. I'm with the company.
Here for your empty box already? You guys are keen, I'll give you that.
I'm here for personal reasons. My mother was on the Nostromo when it went missing fifteen years ago.
You serious? Shit. Well, shit. We never found her ship, Ripley. Just the recorder.
But you sure as hell found something else. What happened out there?
I need a way out of here, Ripley. Maybe we can make a deal.
Just start talking. I want to know everything.
No, moi drodzy, to może być już ciekawsze. Może to będzie jakaś lekka rekompensata e, za to, co e, się działo w tym odcinku, a było nudny. Więc robię krótkie, szybkie cięcie i zaraz, e, moi drodzy, wracamy. Dobra, moi drodzy.
You get me, Lewis?
O, jestem ciekaw, co będzie się działo.
Fuzzy, Marlowe, but you're coming through.
Let's take it slow. I want to get to that beacon in one piece.
If you're looking for a peace, Foster, I've got something for you right here.
I'd need scanning equipment to find it, Heist.
Okay, enough already. Focus on what we're here for.
Superoza.
I don't want any mistakes.
O kurwa, no nie spodziewałem się, że będziemy mogli e, chodzić sobie w takim oto zajebistym e, kombinezonie. O, ale w porządku, jest zarobiście. Bardzo mi się podoba, bardzo klimatycznie. I teraz, moi drodzy, mamy znaleźć ogólnie jakiś sygnał. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Ja podejrzewam, że jesteśmy na tej planecie właśnie z filmu Ósmy Pasażer Nostromo. O, no serio, zajebiście to wygląda.
There you are. Foster, Meeks, keep your eyes open.
O, trzeba iść gdzieś bardziej chyba, bardziej gdzieś w tą stronę, podążać za sygnałem. Kurczę, czekajcie, bo spierdzielałem już z chawki. O, tutaj idealnie jest sygnał. No, to powiem wam, to już jest rekompensata chyba za to, co się działo w tym odcinku, naprawdę. Dlatego specjalnie też nagram dłuższy odcinek. Wyjątkowo. A niech będzie. Eee, czekajcie. Tu nie. Chujowo ten sygnał łapię. O, tutaj. Co to dla nas? Dobra, idziemy dalej. No to mi się już podoba bardziej. Bo naprawdę ten wcześniejszy odcinek był taki dosyć chujowy. Znaczy chujowy. Ten odcinek był taki troszkę nudny. Jeszcze ta gafa z tymi ludźmi. Myślałem, że to są przeciwnicy.
I hate these kind of jobs, man. Listen to that wind.
Sub-zero temperature, low visibility.
Tak jest, słaba widoczność. To mi się podoba. Fajnie, że myśli coś takiego. No. A raczej prosto cały czas. Tylko jednak te, te lujki mogliby chodzić troszkę lepiej. No, na razie nic ciekawego nie, nie, nie widać. Poza tym, że sygnał jest taki bardzo mocny. To jest klimatyczna muzyka zamiana. Mi się podoba. Teraz tak, nie znajduję nic. Tędy.
Check out those rock formations. Bizarre.
They've been weathered by the climate conditions.
Gdzieś.
It's just their natural state.
Ain't nothing natural about this place.
Marlowe, the charges won't blow through that.
I'll have a look around. See if I can find a weak spot. Wait here.
Znajdź drogę dookoła zatoru. Świetnie. Teraz oczywiście będziemy chodzić e, bez sensu. Oczywiście tu nie przejdziemy. E, tu też nie przejdziemy. I teraz będę oczywiście krążył jak debil. Więc moi drodzy, krótkie cięcie. Bardzo przepraszam, ale wiecie jak to jest. Dobra, moi drodzy, znalazłem e, krótkie jakieś przejście. Ziomek mnie podniesie bodajże do góry. Więc wchodzimy.
I found a path. Checking it out. Then you wait some more.
Kurwa, ja oczywiście mam iść sam, tak? Super. No to pójdźmy sami. Zajebista planeta. Świetnie jest to zrobione. Wow, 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 wow. Uważaj ziomek, uważaj typu, typu, typucze, że tak powiem, bo kurczę zginiesz jeszcze. Tylko że teraz straciłem
Yeah, I'm good. It was a close one, though.
ogólnie yy,
Don't think I'll be able to get back the way I came.
Just watch yourself, you hear me?
straciłem, że tak powiem, yy, orientację w terenie. Chyba tędy, raczej chyba tak. No, moi drodzy, naprawdę fajnie to wygląda. Wszystko się tu trzęsie. Nie wiem, czy to nie jest też tu, gdzie ja byłem, ale chyba nie. Idziemy raczej dobrze. No, super to wygląda. Bardzo klimatycznie.
Stay put. I think I found something.
Tak, tylko ciekawe co. No i co? Co on znalazł? Co znalazł, jak tu nie można wejść? Hmm, kurwa. Kolejne chodzenie w kółko.
There's a fissure in the rock. Stand back. I'm gonna blow it.
Co to jest grane? Podłóż bombę. O morda, to nawet jeszcze bombę trzeba podłożyć. Super, cofnij się szybko. Nie mogę biegać. Przytrzymaj L dwa. Lub. Ale jebło. To było zajebiste. Dobra, idziemy dalej. Znowu ze skanerem. Wow! Aha, dobra. Są te moje ziomki, tak?
Let's get going. Follow me.
Jaki fajny, zajebisty detektor. No dobra, mamy iść tędy.
Heist, over here. Give me a leg up.
No, dawać, szybko, szybko. Dawać szybciej! Dawać, dawać! Dawać, ale moi drodzy, to zobaczycie już w następnym odcinku, także trzymajcie się.